Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj ostatni przegląd rozsad. Na pewno już ostatni w mieszkaniu, nie wiem jak tutaj w szklarni się wyrobimy. W każdym razie no, na to wygląda, że w końcu przyszła wiosna, a prawie można powiedzieć, że lato. Przez następne 2 tygodnie w nocy ma być przepiękna temperatura, więc ja już w tym tygodniu i w kolejnym postaram się dosłownie wszystko, co tylko możliwe, posadzić już w miejsca docelowe. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, gdzie pokażę wszystkie moje rozsady, które są w mieszkaniu i tutaj w szklarni. Żeby nie było tak kolorowo, oprócz tych takich pięknych wyników mam też takie, gdzie po prostu zawaliłam sprawę z temperaturą. No ale za chwileczkę wszystko zobaczycie. Najpierw przenieśmy się do mieszkania, gdzie pokażę Wam wszystko, co rośnie na moich parapetach. No to zobaczmy, co tutaj u mnie na parapetach. Słuchajcie, jest dobrze i źle. Zależy, jak na to patrzeć. Na pewno osoby, które chcą zobaczyć, jak pięknie mi rośnie, coś będą miały dla siebie, jak i te, które chcą zobaczyć, że odniosłam jakąś porażkę, to też dla Was coś mam. Zobaczcie. Tak wyglądają moje bakłażany, które dostałam od Asi. Po prostu postać. Asia poratowała mnie, bo słuchajcie, spadły mi bakłażany z moimi ciemnymi odmianami i Asia po prostu mnie poratowała swoimi gotowymi sadzonkami. Tutaj mam sadzonkę majeranku. Już jak widzicie, jest wyciągnięta, trzeba szybciutko przesadzić do ziemi. Podzielę to na jakieś 5-6 kępek i to wsadzę. Jak zauważycie, latają mi znowu ziemiórki. Teraz zdecydowanie więcej czasu spędzamy na działce i po prostu nie zauważyłam, że one mi się tutaj wykluły. Tutaj papryczka habanero, tutaj kobea. Kobea, jak widzicie, zmarzła mi na balkonie, zapomniałam jej wstawić do mieszkania, ale na szczęście no, jest wciąż zielona, więc myślę, że ona odbije. Po prostu chwilowo jej tutaj <laughs> jest troszeczkę ciężko. Tutaj moje ogórasy szklarniowe, jak widzicie, przepiękne sadzonki. Ja tutaj, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, mam lampy do doświetlania, zarówno tą listwę LED. Tutaj, jak widzicie, mam listwę LEDową, a na suficie mam jeszcze dodatkowe lampy, które mają zasięg nawet do 2 metrów i powiem Wam szczerze, że no zobaczcie, no te pomidory są naprawdę świetne i ogórki również. Pomidory, te, które trafiły do szklarni, wysiewałam 14 lutego, a te wysiewałam gdzieś tam na początku marca. No sadzoneczka bardzo ładna, może wyciągnę po prostu tak głębiej tutaj. Nie jest za wysoka, jest fajna, sztywna, fajną, sztywną ma łodygę. Jak widzicie, delikatnie zaczyna się robić fioletowa, więc jest to oznaka tego, że po prostu brakuje jej składników odżywczych i trzeba tutaj po prostu ją nawieść różnymi nawozami. Jakie nawozy stosuję, macie w opisie tego filmiku. Tutaj przeróżne papryki. Tutaj mam jeszcze dodatkowe moje bakłażany, które na szybko jeszcze dosiałam. Też właściwie już powinnam je Aha, tutaj papryczka jedna. Tak patrzę po liściach, co to za bakłażany. Tu mam bakłażany, które wysiałam w marcu, na samym początku, ale no, prawda jest taka, że mogłam je przepikować, by wyglądały zdecydowanie lepiej. Jakiś czas temu pokazywałam Wam, jak szczepię pomidory. Tu jeden z nich, taki naprawdę świetny przykład. Po pierwsze, no można już tą klamerkę zdjąć, bo pomidor już jest zaszczepiony. Jak widzicie, miejsce szczepienia. Nie widzicie? Tak, trzeba odsunąć. O, teraz widzicie. Miejsce szczepienia ładnie zrośnięte, więc klamerki można się pozbyć. Świetny przykład na to, żeby pokazać Wam, co dalej z tymi pomidorami. Zobaczcie, z głównej łodygi przed miejscem szczepienia wychodzi wilk, którego musimy odciąć, bo inaczej będzie dominował nad naszą całą sadzonką. Tego wilka możecie po prostu sobie wsadzić do wody i za chwileczkę, jak przejedziemy się do szklarni, to Wam pokażę, jak wyglądają ukorzenione moje sadzonki. W każdym razie tutaj góra ma się całkiem nieźle. Teraz zabiorę już do szklarni i tam sobie będą dalej rosły. Mogłam je postawić wcześniej na parapecie, ale bałam się, że te słońce po prostu za bardzo je przypali. No teraz w ogóle zaczynają się piękne, słoneczne dni, więc no, uważajcie na swoje rozsady, pamiętajcie, żeby rano je podlewać, żeby po prostu wystawiać je na zewnątrz, żeby je hartować, jeżeli jeszcze nie macie czasu, żeby ich wsadzić. Ja już w tym tygodniu naprawdę wszystko postaram się wsadzić do gruntu i do szklarni, bo u nas już chyba zimni ogrodnicy byli teraz w weekend. Piętro wyżej wygląda tak. Tutaj mam kapusty, które doświetlałam tylko lampami, bo wiecie, że kapusta jest bardzo problematyczna, jeżeli wysiewamy ją w domu. Zaraz po wysianiu musimy ją w ekspresowym tempie wywieźć na zewnątrz. I robiłam w ten sposób, że rano po prostu wynosiłam na zewnątrz, żeby ona ładnie rosła w chłodzie, a w zimne noce chowałam do środka. I w te zimne, wietrzne bardzo dni chowałam do środka tutaj i włączałam im lampy. Tutaj kolejny ogóras, też troszeczkę tutaj przelane, widzicie, że są troszeczkę bardziej żółte, chociaż tutaj te światło tak z zewnątrz pada. Zaraz tutaj zmienimy. O, tak chyba lepiej. W każdym razie, no, ładne ogóraski. Teraz jak trafią do ziemi, to będą naprawdę pięknie sobie szybko rosły. Tutaj seler, jak widzicie, ten jest nieprzepikowany. Zaraz pokażę Wam taki już przepikowany. Moje bakłażany, jak widzicie, mają takie jakby popalone liście. Za chwileczkę Wam opowiem, co się z nim stało, ale ogólnie no, jestem bardzo zadowolona z tych bakłażanów, bo puszczają już ładnie te wszystkie wilki i za chwileczkę będę Wam pokazywała, jak uprawiać bakłażany, żeby po prostu prowadzić je w ten sposób, aby uzyskać jak największe zbiory. Tu druga część bakłażanów też bardzo ładnie wyglądają, mają fajną, silną łodygę, fajne zielone liście i ogólnie są Mocne, za wyjątkiem jednej sytuacji, która się wydarzyła, ale to jeszcze za chwileczkę, jak pokażę Wam mój dramat. Tutaj przepikowany seler, jak widzicie, ma się on całkiem dobrze, chociaż przez to, że został tutaj zdominowany przez liście bakłażana, to lekko się wyciągnął, ale w ogóle to nie będzie przeszkadzało. Jak widzicie, tutaj już zawiązuje takie małe bulwy. Tutaj moje arbuzy, które wysiałam gdzieś tam w połowie kwietnia. Drugą część arbuzów mam dosiane już w szklarni, bo chciałam po prostu zobaczyć, czy trzeba aż tak wcześnie wysiewać te arbuzy, czy nie. W tym roku powiem Wam, że no nie śpieszyłam się z wysiewaniem <laughs> tych ciepłolubnych rzeczy, no bo po prostu jaki rok mamy, to każdy widzi. Pepino, nie wiem, co się z nim dzieje, ma taką jakby rdzawość. No, nie potrafię rozpoznać tej choroby. Jeżeli Wy macie doświadczenie z pepino, to po prostu dajcie mi znać, co to może być. Tutaj mamy pelargonię. Jak widzicie, te pelargonie z nasion już zaczynają kwitnąć. Te pelargonie pobrane sadzonki jeszcze nie, chociaż moja wina, bo one już powinny być dawno przepikowane do osobnych doniczek. Tutaj moje bataty. Niestety bataty mi przeschły dwa razy za mocno. Jednak no, jeżdżenie między działką a domem to jest dość trudne upilnować to wszystko. Tutaj mamy, co mamy? Tutaj mamy celozję wysianą, też muszę ją zabrać już na działkę. Tak wyglądają moje bataty. Jak widzicie, za dużo one nie przyrosły, a to głównie dlatego, że po prostu te ziemiórki tu na okrągło latają. Ja jaki środek mam na ziemiórki już Wam podawałam wcześniej, ale po prostu trzeba zrobić oprysk. Teraz już wystawię je dzisiaj na balkon, opryskam i będzie spokój z ziemiórkami i wszystko zacznie pięknie rosnąć. Ale bataty już w najbliższych tygodniach, znaczy w najbliższym tygodniu, o może do półtora tygodnia pokażę Wam, jak już sadzić do worków. Tutaj mamy imbir. Zobaczcie, jaki on jest gigantyczny. Aż się tak odsunęłam do końca, bo sięga prawie do końca okna. <laughs> Więc naprawdę nie spodziewałam się, że on tak aż wyskoczy. Po lewej stronie mamy kurkumę, zaraz Wam pokażę z bliska, jak to wszystko wygląda. No a po prawej stronie moja pelargonia, która przezimowała. Jak widzicie, kurkuma wygląda bardzo ładnie, chociaż widać, że już te liście się robią coraz bardziej blade, więc po prostu zaczyna jej brakować składników odżywczych. Ja będę ją nawoziła tym nawozem ekologicznym do warzyw, tym certyfikatem. Tak samo imbir. W tym tygodniu mam nadzieję, że uda już mi się wszystko wsadzić, zrobić miejsce dla nich i po prostu wsadzę to wszystko do szklarni. Ja ją w połowie marca po prostu postawiłam tutaj na okno. I zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Teraz co będę z nią robiła?
Ponieważ tutaj, mimo tego, że ją obcięłam dość mocno w tym marcu, to ona wypuściła dodatkowe pędy. W tym roku mieliśmy bardzo ciemny rok, ciemną wiosnę, więc po prostu poskracam pędy. Skrócę ją tak, żeby miała nie wyżej jak 20 cm i ona ładnie się rozkrzewi i ładnie będzie kwitła za chwileczkę. Chociaż już pierwsze kwiatki widać. <laughs> No i ja ją już też nawożę od miesiąca nawozem do pomidorów, <laughs> zamiennie z nawozem do kwiatów kwitnących. Dobra, jedziemy teraz na działkę. No to teraz coś dla widzów o mocnych nerwach. No słuchajcie, zachowałam się jak największy amator. Rano wystawiłam moje pomidory na balkon, bo miało być około 15 stopni i pojechałam na działkę. Na działce lekko wiało, ale nie aż tak super mocno. <laughs> Jednak na moim balkonie od zachodu wiało naprawdę bardzo, bardzo mocno. Te pomidory wszystkie mi podwiędły. Podlałam je i jeszcze na chwilę zostawiłam na tym balkonie. Do liści doszła woda, wszystko mi wywiało <laughs> bardzo mocno. No i się po prostu tak jakby popaliły. No niestety, tak to jest, jak się żyje w ciągłym biegu, to czasami się takie głupoty zrobi. Czy się tym przejmuję? No, głupia bym była, jakbym powiedziała, że nie, ale nie aż tak bardzo. To jest 10 odmian moich pomidorów, 20 mam w bardzo dobrym stanie, więc no wiadomo, trochę mi ich żal, ale nie jakoś przesadnie. Wiem, że po prostu będą później. Najważniejsze, że żyją. Co z nimi teraz zrobię? Po pierwsze, no to zabiorę już je na działkę i po prostu wsadzę do ziemi. Na głębokość po prostu taką, że na wierzchu będzie wystawać jakieś 20 cm, a reszta po prostu będzie pod ziemią. Te pomidory będą ładnie rosły, po prostu będą później. I tyle. Tamte 20 odmian będzie wcześniej owocować, a te no będą owocować, myślę, że jakieś 3 tygodnie, nawet później niż te, które mam w bardzo dobrym stanie. Najważniejsze, żeby już je wsadzić do ziemi. W końcu doczekałam się momentu, gdzie już od 8 rana, słuchajcie, jest naprawdę fajnie ciepło w szklarni i nie trzeba już niczego dogrzewać. Chodźcie, pokażę Wam, co rośnie w mojej szklarni. Zarówno stół rozsadowy, jak i tu na dole, i tamten mój rozsadnik z poliwęglanu, wszystko pęka w szwach. <laughs> Już naprawdę rośliny chcą do ziemi. Zacznijmy od początku, tak jak właściwie na każdym odcinkach. Możecie się cofnąć do poprzedniego odcinka, gdzie pokazywałam, jakie to wszystko było jeszcze malutkie. Polecimy od początku. Tak wyglądają moje poziomeczki, które już były wysiane gdzieś tam w lutym. Tutaj są trawy pampasowe, kostrzewa sina, jakieś tam chabry na samym końcu. Tutaj moje kapustne kalarepy, tutaj nieprzepikowane kalarepy. Zobaczcie, jaka jest różnica po mniej więcej 2 tygodniach. Te nie były przepikowane, te były przepikowane, te już ładnie tutaj na dole zawiązują te kuleczki malutkie, a te jeszcze drobniuteńkie. Tam na tyle mam szałwię omszoną.
Tutaj resztę poziomeczek. Tu mam żywokost, który uratowałam tutaj u mnie w szklarni. Już opowiadałam Wam wcześniej, co tam się u niego działo. Mam lawendę. Jak widzicie, pięknie rośnie. Wczoraj było pytanie, czy warto ją przycinać. Ja myślę, że nie warto, bo ona już od samego początku ładnie się rozkrzewia. Tutaj mam 4 sadzonki i każdą teraz przeniosę do osobnej doniczki. Tutaj werbena patagońska na tyle. Troszeczkę tutaj obniżymy. Jak widzicie, werbena już też chce do gruntu, już widać, że ma siłę do tego, żeby teraz wystartować. Teraz już mamy ciepłe noce, więc ją przeniosę już na rabaty. Tu orliki. Orliki muszę koniecznie dzisiaj porozsadzać i już przesadzę też w miejsca docelowe. Sałaty, musztardowce nie wytrzymały napięcia i zakwitły. Jednak no, widać, że to jest, że musztardowce to są sałaty, które wolą rosnąć w chłodzie, a w szklarni no niestety zakwitły. Na szczęście mam kilka <laughs> sałat w gruncie już wsadzone z tych musztardowców, a te no z tych po prostu pozyskam nasionka sobie. Tutaj żurawki, zobaczcie, jak one wystartowały. Na poprzednim odcinku, gdzie pokazywałam przegląd rozsad, były takie tyci, a teraz całkiem fajne, dorodne krzaczki. Także też już teraz porozsadzam je w miejsca docelowe albo do donic, zobaczymy. Tutaj ostnica pony. Jak widzicie, mam tutaj <laughs> chyba z 6 czy 7 sadzonek. Każdą jedną sadzoneczkę po prostu przepikowałam w osobnych miejscach. No i teraz będę je rozdzielać i już sadzić na rabatach. Tutaj groszki pachnące. Groszkom już tutaj jest naprawdę za ciasno i koniecznie dzisiaj już muszą wylecieć na rabaty. Cebula. No cebula, jak widzicie, naprawdę piękna. Jest się czym pochwalić. Ta przepikowana, każda do osobnej doniczki rośnie pięknie. Tutaj reszta kapustnych. Tutaj mam kapusty głowiaste, kalafiory i brokuły. Tutaj truskaweczki, które przepikowałam już. I jak widzicie, zaczynają kwitnąć. Tutaj groszek taki fioletowy, który jest fioletowy na zewnątrz, a w środku jest zielony. Też go dzisiaj już wsadzę na grządki. To przejdźmy teraz do mojego rozsadnika z poliwęglanu. Tutaj to jest po prostu już czubato. Tutaj malwa biała, już ładna sadzoneczka, też już można wysadzać na grunt. Tutaj groszki pachnące, które pokazywałam Wam, jak ukorzenić z tych przeciętych pędów. Tutaj inne groszki pachnące. Tutaj mamy przeróżne kwiaty doniczkowe. Tutaj mamy przeróżne kwiaty i zioła. Tu jak widzicie mam na końcu szałwię. Tutaj jest oregano. Oregano też już ładnie sobie rośnie, szałwia również. Tutaj co mamy?
Tutaj mamy złocień, też już dzisiaj mogę go przesadzić na rabatę, zatrwian, no zresztą wszystkie, gipsówka. Tutaj mam pomidorki, które w marcu, 14 marca wysiałam i zostawiłam już tutaj w rozsadniku. Jak widzicie, no oprócz tego, że trochę im było za zimno, bo mają bardzo fioletową łodygę, to generalnie wyglądają bardzo dobrze. Tutaj sałaty. Sałaty w inspekcie mają za ciepło i zresztą mają tutaj za małą donicę. Jak widzicie, się bardzo tutaj męczą, więc też taką porozsadzam i wsadzę na grządki. Tutaj mam ogórecznik. Tutaj na odcinku, gdzie pokazywałam, jak szczepić pomidory, pokazywałam, jak można po prostu ukorzenić swoje sadzonki. Jak widzicie, mają już piękne korzenie, więc te wszystkie moje wątłe pomidory, które mam <laughs> w mieszkaniu, te, które mi tam przewiało, też właśnie poucinam niektóre i po prostu wsadzę do wody i po tygodniu będę miała już gotowe, zdrowe sadzonki. Tutaj reszta ziół. Tu jak widzicie mam rumianek, tymianek, ogórecznik tutaj, tu kolendra, tu bazylia z jednym pomidorem. Teraz tutaj niżej. Tam jest łubin, tam jest dmuszek, ta trawka taka. Tutaj na przodzie mam stokrotkę afrykańską, szpinak łodygowy. Jestem bardzo ciekawa, jak on będzie rósł. Tutaj w doniczce ma za mało miejsca, żeby się rozwijać. Co tu dalej polecimy? Tutaj, ojejku, jak on już kuje, a co dopiero jak będzie starszy, ostropest. No, przeróżne kwiaty. Słuchajcie, no jakie kwiaty, ja nie będę tutaj Wam dokładnie wymieniać, bo ja przecież nagrałam Wam odcinek, na którym chyba z 30 odmian sialiśmy. No jak widzicie, wszystko ładnie sobie kiełkowało, wszystko już jest gotowe do tego, żeby przesadzić do gruntu. Tutaj moje duże oregano, tu papryka. Papryki już za chwileczkę Wam pokażę. Tutaj też taki przykład pomidorów, które siałam w lutym, tutaj już w rozsadniku w szklarni. Jak widzicie, te sadzonki naprawdę mają się świetnie. Oprócz tego, że trochę są fioletowe, bo tutaj jednak jak w nocy było -4, to jednego dnia źle włączyłam nagrzewnicę, ale ogólnie nie jest źle. <laughs> Tutaj mam buraczki naciowe, tutaj suchołuska, zatrwian, tam z tyłu mam onętki, jak widzicie też już piękne sadzoneczki, tam nasturcje, słoneczniki dwa, tutaj ogórki szklarniowe, tutaj dalia, którą pokazywałam Wam, jak też można sobie pędzić, żeby były wcześniej. Tam ostnica pony na samym końcu. Tutaj bataty, ale bataty, jak widzicie, no jednak tutaj miały za zimno, żeby się rozwijać.
Też niedawno pokazywałam Wam, jak sieję ogórki szklarniowe. Część miałam w domu, część tutaj w szklarni. Jednak w domu wyrosły dużo szybciej niż tutaj w szklarni, bo siałam w ten sam dzień. Tutaj moje <laughs> ziemniaki. Zapierałam się, że w tym roku nie będę uprawiać ziemniaków, ale kupiłam te czerwone. Zostało mi kilka i zaczęły kiełkować, no i zrobiło mi się żal. I wsadziłam je tutaj do donicy w szklarni. Za chwileczkę w jakiś dzień pokażę Wam, jak będę sadziła je do worków. Przejdźmy od razu jeszcze tutaj, pokażę Wam, co się dzieje w szklarni. Jak widzicie, rzodkiewka wygląda <laughs> naprawdę ładnie. Z tyłu te kalafiory romanesco. Tutaj pomidory, piękne, zdrowe sadzoneczki. Czym nawożę już macie w opisie tego filmiku. Sałata też bardzo ładna. Tutaj te musztardowce, widzicie, tam kwitły, a tutaj ładnie w gruncie jednak sobie rosną. Dumna jestem z kapusty pekińskiej, bo już pięknie wygląda. Powiem Wam, że jeszcze tydzień i będę mogła już ją zjeść na obiad. Tutaj moje papryki, no i część jeszcze pomidorów, których nie wsadziłam. W poprzednim tygodniu pokazywałam Wam, jak sadzę pomidory w donicach. Tutaj w tej filcowej, a tutaj w tej plastikowej. Tutaj mój por. Jak widzicie, piękna sadzonka, piękne sadzonki, naprawdę bardzo ładne, grube. Już na dniach będę Wam pokazywać, jak je sadzić. Tutaj cebula w tych ulitkach, nie jestem zadowolona, już nigdy więcej nie będę w tych ulitkach siać. Jakiś czas temu pokazywałam Wam, jak uprawiać truskawki w donicach, żeby przyspieszyć zbiory. No i jak widzicie, już jeszcze lada dzień i będę mogła już zjeść pierwszą truskaweczkę. Tutaj mam kwiaty, jakieś maki i co tu jest? Jastrum wielkie, aha, złocień. Tu złocień wielki i tam maki, a tutaj magi, słuchajcie, bo ja zawsze myślałam, że lubczyk to magi. A byłam u producenta tych kwiatów, gdzie widzieliście na poprzednim odcinku i pani powiedziała, że magi to magi, a lubczyk to lubczyk. I naprawdę pachnie jak magi. Także jak widzieliście, oprócz tych takich podwiędniętych pomidorów, przewianych, reszta roślin ma się naprawdę świetnie. Jestem dumna z tego sezonu, z tego początku, choć naprawdę nie było łatwo. Sytuację na pewno uratowały lampy, bo niestety mieliśmy bardzo, bardzo ciemny luty i marzec. No dodatkowo tutaj w szklarni z poliwęglanu no też wszystko naprawdę świetnie rośnie. Tutaj podgrzewałam nagrzewnicą, miałam ustawioną, że jeżeli temperatura spadnie poniżej 6 stopni, to się załączała. Mieliśmy <laughs> bardzo dużo takich dni, gdzie ona naprawdę cały czas, właściwie przez całe noce chodziła. No i co? No i teraz nic, tylko zakasać rękawy i brać się do roboty i sadzić wszystko już w ogrodzie. Także cały tydzień kolejny, jeszcze następny poświęcimy na to, żeby to wszystko porozsadzać. Także obserwujcie, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, to go subskrybujcie, żeby z wszystkim być na bieżąco. Do obserwowania mnie na Instagramie, bo czego nie pokażę na YouTubie, to na pewno <laughs> pokażę na Instagramie. Także do zobaczenia, udanego sezonu!